Witajcie kochani w kolejnym filmiku z serii Horoskopy. Dziś horoskop dla ryb na listopad. Ale zanim zacznę, chciałabym powiedzieć wszystkim tym, którzy oglądają mnie po raz pierwszy, że mam na imię Ewelina i zajmuję się stawianiem kart Tarota. Jeśli masz do mnie jakieś pytania, napisz na adres mailowy, który znajdziesz w komentarzu pod filmem. Tam znajdziesz cennik czytań, rodzaje czytań, linki do mojego Facebooka, Instagrama, TikToka i na moją stronkę, także zachęcam do zaglądania. No dobrze, przejdźmy do kart. Zacznę może od sfery zawodowo-finansowej. Co czeka ryby w tej sferze? Drogie ryby, pokazuje mi się, pokazują mi się tutaj jakieś sprawy formalne. Sprawy formalne. Z, e, trzeba, będziecie musieli tak jakby uporać się z tym, pozałatwiać pewne, pewne kwestie właśnie urzędowe, chociażby e, sądowe może. E, może to mieć równie dobrze związek e, z podpisywaniem wszelkich umów, tak? Mm. Co jeszcze? Tak, co mi się jeszcze z, rzuca w oczy? Pewne sytuacje jeszcze są przed Wami, będą przed Wami jeszcze ukryte, także um, pamiętajcie, żeby w, w swoim życiu zawodowym bądź finansowym być uczciwym. W przeciwnym razie może się to, to obrócić przeciwko Wam, tak? Ważne jest, żeby być uczciwym, żeby um, nikogo nie oszukiwać, nie kombinować, bo tutaj karty mi pokazuje się karta takiego troszeczkę kombinatorstwa, żebym bym powiedziała. Takie kombinowanie, żeby było na moją korzyść, tak? I no właśnie, żeby <clears throat> to jest w zasadzie przestroga tutaj w kartach, żeby nie kombinować, nie myśleć bardzo egoistycznie, tylko um, <clears throat> zrobić tak, żeby, żeby było, żeby być w porządku, po prostu, żeby być w porządku, tak? Mm. Czyli tak, sytuacje związane z dokumentami, sytuacje z, z dokumentami. Co jeszcze się mi tutaj pokazuje? Kieruj się też swoją intuicją. Kieruj się intuicją i bądź uczciwy w tym, co robisz. Bądź uczciwy w tym, co robisz, tak?
E, tutaj taka, taka sytuacja, takie przesłanie w zasadzie. E, bo jeżeli będziesz osobą, która będzie uczciwa, będzie um, rzetelnie wykonywała swoje zadania, która będzie, jeżeli jesteś szefem, rzetelnie i uczciwie wytraktowała swoich pracowników, to, to do Ciebie wróci z nawiązką. Jeżeli będziesz postępować przeciwnie, że jeżeli będziesz tą osobą nieuczciwą, jeżeli będziesz źle traktować swoją pracę, swoich pracowników chociażby, to to też do Ciebie wróci z nawiązką. Także tutaj mniej więcej takie, takie przesłanie. Sprawy uczuciowe. Sprawy uczuciowe wyglądają bardzo, bardzo ładnie. I teraz tak, jeżeli jesteś osobą, która jest sama, która nie ma partnera lub partnerki, to bez wątpienia taką osobę spotkacie na swojej drodze właśnie w listopadzie. Może być jeszcze tak, że będziecie mieli taki dylemat, taki dylemat, no jest mi dobrze samej, samemu, po tych wszystkich przejściach, które miałam, które miałem, czy ja rzeczywiście chcę um, rozpoczynać coś nowego? No ale serce nie sługa, tak? <laughs> Także tutaj, moi drodzy, chyba rybki będą słuchały głosu serca rzeczywiście i um, ukazała się tutaj w kartach, mimo tego, mimo tych lęków jakichś wewnętrznych, będą chciały um, wejść w to, co nowe. Jeżeli jesteś osobą, która, która jest w związku, to pokazuje mi się taki zastrzyk um, pozytywnej energii, takiej miłości. Może uczucie między tobą a partnerem tak jakby, nie wiem, odrodzi się, może um, zacznie bardziej wam bić serce na widok y, partnera, partnerki, tak? Jakkolwiek by nie było, kochani, tutaj bardzo, bardzo pozytywna energia, takie zakochanie, takie zakochanie mi się pokazuje. Chyba że w niektórych przypadkach może być tak, że jesteście w związku, a na twojej drodze stanie ktoś nowy i um, te twoje uczucia będą właśnie zwrócone na tą nową osobę, tak? Także to też może być taka sytuacja tutaj. Ogólna energetyka bardzo pozytywna, bardzo pozytywna. Tutaj ważne jest, żeby, no właśnie, jeszcze raz powiem, postępować uczciwie i być też takim bardziej pewnym siebie, bardziej pewną siebie. Wyznaczać swoje granice i zawalczyć o to, co uważasz, że ci się należy, tak? Także mniej więcej tak to mm, wygląda w kartach. Kochani, ja życzę Wam udanego listopada. Dziękuję za uwagę i do następnego razu.